Cześć, siema, witajcie bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny w Uncharted cztery. Trzeba stąd ruszyć dupę, rozdział piąty. Oni, ale czekajcie, ja dostałem broń? Nie dostałem, ja jestem tak jakby ich towarzyszem, znaczy no na doczepkę, nie? Uciekają, a ja jak ta łajza po, po tyłach i...
Której tu trafiłem.
On dos- a on dostał broń czy nie? On dostał, a mimo że nie ufa tak do końca.
Musimy się śpieszyć.
Okej, tych załatwili. To jest jakaś grubsza szycha. Jakiś ziomek tu, kurczę, więzienie obstawione, powy tłukli ich jeszcze tu w dodatku po cichu, bo nie było słychać tych strzałów, nie?
Nunca saldrás de aquí. Silencio.
Ups.
Ci ludzie to sadyści. Wyświadczamy światu przysługę, tak?
No.
Może się przydać.
O. Prawdopodobnie tak, a raczej, no, co on się musiał cofnąć, ustawić, żeby dostać broń? Może. Tak działają skrypciki. Tak działają, moi drodzy, skrypty w grach. Tak, tak to musi być.
Toras las puertas.
Ale Hektorze, jak to zrobisz? Wybuchną tu rozruchy.
<laughs> Dokładnie. Háganlo. Trzymaj się.
Czyli, że w sensie <clears throat> no, otwierają wszystko, będzie syf. Okej, kto nas... Ej, a ja też chciałem. A ja nie chciałem do nich strzelać, ja nie chcę strzelać do więźniów, tylko jak już to do jakiejś a, straży czy coś. Kogoś trafiłem, to jest strażnik najprawdopodobniej. Dobra, dostał od tamtego typa. O, mam zbieranie naboi, wypas. W końcu jakieś, kurczę, więcej, więcej swobody. Zapewne. I to tłuc po więźniach. To jest bez sensu. Bo to nie jest chyba strażnik, raczej na pewno. Czekajcie, no tu jest ewidentnie więzień. Chwila, muszę zobaczyć, do kogo ja strzelam. Albo nie, albo to są... Albo to są faktycznie, to jest służba więzienna, spoko, tak, bo ci mają karabiny. To, to może się zaliczyć do nich. Sorry, nie w niego, tylko tam w tego typa, który się wychyla. Chyba go utłukli. No, możesz się puścić. Tam nie, ci nie, ci nie, tego, to ja go zabiję. Aha, nie mam naboi. Chwila, moment, bo strzelam jak posrany nie wiadomo gdzie i później nie ma naboi faktycznie. Tutaj też nie, może tego typa on ma ten... Hm, o, tutaj są. Daj. Fantastycznie, no to na jeden strzał muszę... O, tutaj też są, kurczę, spoko, panie, nazbieraliśmy chyba, z tego co dobrze myślę. Jeszcze dodatkowa broń. Ale wypas, a będę szczylał teraz? Kurczę. No dobra, broń długa, pierdo, pierdo.
Co teraz?
Estamos en posición.
Przebijamy się.
¿Están listos?
A wiedź tu tirem! Na pewno te kraty nie ostoją.
Samuel, schowaj się.
Co? Po co?
Bez pytań.
Ja, ja mam wrażenie, że... Dobra, dobra, okej. Może mój, mój pomysł nie został wykorzystany do końca tak jak myślałem, ale ładunki wybuchowe też są skuteczne z tego, co widzicie. Więc rada moja dla was, jeśli kiedykolwiek będziecie uwalniać swoich przyjaciół, czy kogoś, znajomych, rodzinę mm, e, z, kury, z więzienia, no to właśnie tak zróbcie. Użycie ładunków wybuchowych jest jak najbardziej wskazaną rzeczą. Ty!
Odsuń się, gnoj.
No i bardzo dobrze i fantastycznie. Jeszcze wezmę sobie tylko naboje. Nie, i spoko. I później musicie... Pierwsza rzecz, jaka ucieczka z więzienia, no musicie dorwać jakąś broń. No to przede wszystkim nie ma innej opcji. W czasie celowania, żeby zmienić ramię. Ale sztos, dobra. A jakbym chciał, o teraz broń, to jest zdecydowanie lepsze, tylko dlaczego ja mam tylko cztery naboje? Cyk, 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 cyk. I patrzcie, wchodzę bokiem. <laughs> Ale śmieszek ze mnie. Dobra. Dobrze, padł pan. Znowu tamtą osłonę wybierasz. Tego też, ale tego pozbierało, jakbym miał digla, po prostu strzała ten leci, liczymy powietrze. Nie, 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 tutaj. Siema. Hej, wychyl się, tylko już jestem wcelowany w ciebie. Widzieliście ten strzał w duży palec prawej nogi, a później prosto w głowę, pyk, pyk. I gościu, mimo tego, że go zabolało, nie zdążył tego poczuć, bo strzał był szybszy w głowę niż impuls, który dotarł z nogi. Więc musicie, no, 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 nie cierpiał tak po prostu. To najbardziej mi zależało na tym, i, i jeśli to robiłem, nie? Wszystko, wszystko jeśli chodzi o dobro drugiej osoby, to żeby nie bolało, to od razu strzał w głowę, impuls nie zdążył nawet dotrzeć. Nie zdążył o tym pomyśleć, ale idziemy dalej. Dlaczego tu? Co znowu coś będziecie wysadzać? Proszę bardzo.
Za chwilę czeka nas śmierć albo wolność. Jesteś gotowy?
A to ja się wolę tutaj schować.
Idą na nas!
Chwila, to ja tu za, za to, o. Takie coś to ja rozumiem. Ej, tu się wbił. Przecież to w ogóle nielogiczne miejsce, chłopie. Wzięliście ten strzał, później ten. Kurczę. Nie mogę. No, w końcu dostał chyba headshota. Ten też padł. Pokażcie mi, tutaj nic więcej nie ma. Ja idę przede wszystkim po ammo, bo to jest... Tutaj jeszcze jest. Jeszcze ktoś? Wysadzajcie to gówno.
Tak jest, nazbierano ammo, spoko, fantastycznie. To co? <laughs> Super! Aż mnie cofnęło, panie. Wow, patrzcie, co tu mogę zrobić. I to ja rozumiem. Porządna broń. Wychodzimy. Tędy poszli? Mam nadzieję. Gringosy, tak, tędy dokładnie. Chwila, ostrzał. Jezus, jakaś wieżyczka. Kryjemy się. Hm, może go tak trochę tak jakby ogłuszyłem, ale nic poza tym. Już się kryje. I ty jesteś w potrzasku, ja tam widzę... Wow, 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 wow. Tu wszystko rozwalają, trzeba to szybko zniszczyć. Wow! Kto dostał R P G w wyposażeniu? Kto takie rzeczy tu donosi? To ci, no oni to na pewno przemycili. Skubańce. Dobra, roznieślimy całe, całe więzienie w, w piździu, Jezus, kraty lecą. Co jakby mi się to w głowę wbiło? Nikt tego nie przemyślał. Nie, raporcik będzie, no niemiły. Jak zostaw ich? Już patrz, jak strzeliłem. Ten tu ma R P G, zobaczcie, skubany, szczylokaj popadnie. Ej, dobra, przepraszam. Przepraszam, zbyt natarczywie i szybko to chciałem zrobić. A, to nie przeze mnie wybuchło, to wybuchło przez to, że... No, to ja tego, ten tamtego, chwila, bo oni tutaj zejdą. Dobra, to wiecie co, ja jednak chyba pobiegnę. Nie będę się z nimi rozprawiał, tylko po prostu będę uciekał dalej. E, to są nasze samochody, czy nie bardzo? Mam nadzieję, że nasze. Tak, to są nasi. Hehehe! Entrada de la prisión. Protobillo el paso para curochucha. Nie wiem, nie umiem tego języka. Cutscenka, obejrzyjmy.
Agua. Proszę, Samuelu, pij.
Nie, nie, dzięki. Czuję się znakomicie.
<laughs> Jesteś odwodniony. Śmiało, pij.
Dziękuję.
To co teraz zrobi Samuel Drake, he?
A, rany, nie wiem jeszcze. A, wezmę kąpiel. Prześpię się w łóżku. Poszukam jakiejś bardzo miłej pani. A, odszukam brata. A to chyba niezły początek.
Owszem.
A jak myślisz, ile czasu będzie ci potrzebne, żeby odnaleźć skarb Avery'ego?
A, jeszcze tego nie wiem. Jak wrócę do Stanów, wznowię poszukiwania.
Ile czasu?
Będę wiedział, jak zacznę.
Ale wiesz, gdzie go szukać.
Tak, wiem, ale... Słuchaj, przecież Avery nie zostawił żadnej mapy z zaznaczonym krzyżykiem czy czegoś takiego, ale mam dobry trop.
Detengasy aki.
O, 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 okej. Moment, momencik, dobra? Chwileczkę. Ej, spokojnie! Ej. A!
Lubię cię, Samuelu. A co ważniejsze, uwierzyłem ci. Dlatego tu jesteś.
Ja, ja odnajdę ten skarb, tylko daj mi czas.
Damy cuchillo. Widzisz, problem w tym, że zaczynają nachodzić mnie pewne wątpliwości.
Hektorze, posłuchaj. Znajdę ten skarb. Przysięgam!
Ile czasu?
Sześć miesięcy.
Ludzie to lenie. Zawsze proszą o więcej czasu niż potrzebują. Trzy miesiące.
Trzy miesiące za...
Trzy miesiące. Połowa dla mnie. Dasz radę? Powiedz.
Trzy miesiące, połowa twoja.
Słuchaj. Jak zwiejesz lub spróbujesz ukryć skarb, albo zrobisz coś głupiego, na przykład polecisz na policję, dowiem się. A wtedy nie znasz dnia ani godziny. Zapewniam cię, że będziesz umierał w męczarniach. Masz. Wstawaj. Słuchaj, e, najbliższe miasto jest dziesięć kilometrów stąd w kierunku słońca. <laughs> Dawno nie widzieliśmy wschodu za kratami, co? Vamos!
A jak już go znajdę? Co wtedy?
Nie martw się. Jak przyjdzie czas, odbiorę co swoje. Buena suerte, Samuelu.
Alcazar mnie puścił i... Co dalej?
Niedobrze.
Wystarczyłoby podjąć stary trop i...
Stary trop? Sam jaki znowu trop? Po naszej ucieczce Rafe za majątek rodziców wykupił wszystkie ziemie wokół katedry świętego Dyzmy. Szukaliśmy tygodniami. Żadnego skarbu tam nie ma. Ale Rafe jest uparty. Idiota kopie tam od lat i wciąż niczego nie znalazł.
Nie dziwi mnie to.
Dlaczego?
Ano, wiesz, też sobie tu i ówdzie pokopałem. I wiesz co? Tego Rafe na pewno nie znalazł. Nawet nie wiesz, ile można znaleźć w internecie.
To krzyż świętego Dyzmy.
Tylko pamiętasz, ten nasz był uszkodzony i pusty.
Ty, ale ten jest cały. Avery zrobił więcej krzyży.
Więc to, czego brakuje temu z Panamy...
Zapewne jest w środku tego.
Mhm.
No dobra. Gdzie on jest?
O, ten kunsztowny krzyż ma być licytowany za trzy dni w domu Rossich.
W domu Rosji.
No, znasz miejsce.
E, tak. A jak zamierzasz zdobyć zaproszenie na ekskluzywną, pilnie strzeżoną czarnorynkową licytację?
Wiesz, zaproszenie niekoniecznie będzie potrzebne.
Aha, tak. E, a skąd weźmiesz kasę na przybijanie ofert? Mogę wziąć drugi kredyt mieszkaniowy, a i tak nie wystarczy... No, no tak, ty chcesz go ukraść, nie?
Nie. Chcemy.
O nie. Nie, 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 stary, ja nie mogę. Od, odpadam.
Co?
Nie, stary, ja raz na zawsze z tym skończyłem. Poza tym jest pełno ludzi, cała masa, którzy lepiej się nadają do, do takiej roboty.
No kto?
E, nie wiem, może... E, na, na przykład Charlie Cutter.
Jest. Nie, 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 absolutnie nie.
Wielokrotnie się sprawdzał w takich akcjach.
Nie powierzę Charliemu Cutterowi ani nikomu innemu z twoich kontaktów swojego życia, okej? Potrzebuję ciebie.
Rany, sam musi być jakieś inne wyjście.
Nie mam już na to czasu. Alcazar mnie załatwi.
Skarbie, to ja. Tak, posłuchaj, kochanie, nie uwierzysz. Jameson, wyobraź sobie, właśnie przyniósł pozwolenie. <laughs> Tak. Wiem, wiem, ale chyba jednak wezmę tę robotę w Malezji. Widzisz coś?
Całą bandę nadzianych i odpicowanych gangsterów. A Sullivana coś nie widać.
Wciąż mamy dużo czasu. Wygląda na to, że magazyn znajduje się w budynku na tyłach domu. Widzisz tam coś?
Tylko górną część i dach. Bardzo chciałbym wiedzieć, co tam trzymają.
Skup się na krzyżu Avery'ego, okej?
Na pewno zgarnąłbyś coś dla swojej żonki.
Braciszku, prosta akcja.
Ta, prosta. Byłaby prostsza, gdyby było nas tylko dwóch.
Sam.
Już byśmy tam byli.
Ale z hukiem.
A nie masz przypadkiem jakiegoś planu B na wypadek, gdyby Sullivan jednak spękał?
Nie, bo on nie nawali.
A jak go złapią?
Sam. Zna organizatorów aukcji. Wkręci się na imprezę, wejdzie na górę, otworzy okno i voila. To dobry plan.
Aha.
No, słucham. Dobra, mów.
A co jak zwinie krzyż dla siebie?
Nie ma takiej możliwości.
Wiktor Sullivan, wiesz o kim mówisz, prawda?
Tak, oszukał kiedyś paru ludzi, ale nie nas.
Może nie ciebie.
Wiem, że za sobą nie przepadacie. A, ale ja mu ufam.
Delikatnie mówiąc.
Jest dla mnie jak rodzina. Nie, no, sam, proszę cię. Chcę, żebyś mu zaufał.
Dobra, luz.
Bez obaw, on zrobi swoje. W końcu.
Ale nie uwierzę, że choć przez krótką chwilę nie rozważałeś ewentualności...
Tam. Widzisz? Zaufanie. Ej, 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 ej.
Nie ubróć smokingu.
To jest.
Czyli najprawdopodobniej od tego momentu śmigamy. Kurczę, długie, ale całkiem fajne są te przerywniki w takie cutscenki. Naprawdę. I powiedzcie mi, kto z was nie miał przeczucia, że tak właśnie będzie, że Alcatraz nas uwolnił z tego więzienia. Kurczę, myszka mi się cały czas rusza, bo ja tutaj... Nie, nieważne, jak się poruszy myszka trochę, to te dwa paski wyskakują, ale to nic. Alcatraz nas uwolni z tego e, więzienia, ale właśnie będzie chciał tego skarbu, przynajmniej tej połowy, o
Nie uwierzyć, że jestem na wolności. Że jestem z tobą we Włoszech.
A, ja też.
której słyszał. No i dlatego nas wyciągnął też.
Szkoda tylko, że okoliczności nie Są przyjemniejsze.
No i w pewnym sensie, czytajcie sobie
A co poradzisz?
Dzięki temu widoki zyskują na urodzie.
napisy, w pewnym sensie to jest uczciwy deal, bo tak byśmy cały czas siedzieli w tym, w tym kiciu.
A, czyli nie jesteś tu po raz pierwszy?
Znaczy, no, tak, sam by siedział, no.
Zdaje się, że trzeci. Miałem tu kilka fuch.
No i kurczę, nie pociągnąłby się fabułka jakby życie dalej, tylko by tam siedział i truł dupę. Ja bym faktycznie też poszedł na taki układ, że pół skarbu dla niego, ale że mnie wypuści. Dobra opcja, no uczciwa według mnie, że to nie jest, Alcatraz nie jest jakimś strasznym, strasznym jakimś złoczyńcą i wrednym pa pałąkiem, tylko po prostu no, no fajnie, no. Chodź sam.
Nie wdrapiemy się na ten most.
Buń. Jak to nie? Ja bym jednak zaryzykował.
Zobacz, pod łukiem jest jakaś belka.
Dosięgniesz ją liną?
Czy ja ją dosięgnę? <laughs> Patrz na to.
No, patrzę.
Wystarczy nać...
No i...
<laughs> To trzeba celować jeszcze.
Cały set.
Ha! Widzisz?
Okej.
No, nieźle, jak na drugie podejście.
Cicho.
No dobra.
Czy nie ręce możesz wykonać skok? Ale ja nie chcę wy, wy, wyciągać rąk, tylko się wspinać. I jak się wspinało? O, w ten sposób. No. No bo chwila, co jest? Ja się muszę na most wspiąć. Nie mogę skoczyć, bo tu się tak niczego nie złapię. Hehe. Dobrze jest. Gdy wyciągasz ręce, użyj L, aby się bujać i zmieniać. Aha, to w jaki sposób? W taki sposób. Tu się musimy bujnąć. Come on. Jeszcze nie, teraz do tyłu. I się najprawdopodobniej tutaj. Bo ja myślałem, że się trzeba wdrapywać, ale nie. No, właśnie o to chodziło.
Widziałeś to?
O, pełna profeska.
Fantastycznie.
Twoja kolej.
Tylko jak teraz do samej góry?
Wow!
Aha, i tak trzeba iść w dół. O, dobrze, że się złapał. Myślałem, że się nie złapie.
To gdzie teraz?
Tędy i w lewo, chodź. Chodź za mną. A może jeszcze w dół? Nie, trzeba skoczyć?
Ej, może zaczepimy się o tę belkę.
Dobra myśl.
No tylko, że w jaki sposób chcesz się zaczepić, stary?
Zamieńmy się miejscami. Wejdź po mnie. Dobrze się chwyciłem.
Okej.
O Jezu, <laughs> co to było?
Dobra, patrz teraz. <laughs> Za pierwszym razem.
Wiesz, nikt nie lubi pozerów.
Szacunek, tylko złap się i rzuć mi linę.
Dobra, chodź, Nathan. Możesz tu zejść, żeby dostać się na drugą stronę.
Tuż za tobą.
Aha, w taki... Cicho. O, dobrze, bo właśnie chodziło mi o to, że liny bym nie dosięgnął, ona się nie bujnęła, więc... Więc muszę trochę niżej, żeby do niej dotrzeć. Dawaj jeszcze w lewo. Jeszcze, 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 jeszcze. A to przypadek, że tu akurat... O, fantastyczny skok.
Okej.
No, ale wdrapujesz się sam z automatu, czy co robisz?
Aha, kurczę, to trzeba mieć siłę, żeby z miejsca tak wywędrować do góry. Znaczy może siłę, no ale to tak nie działa. Troszkę tutaj model fizyczny jest... No, nie do końca może fant... Co? Ha. Jezu, ale się odczepił. To co?
È sopravvissuto?
Per modo di dire. Respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Ah, bene gli sta.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
To są strażnicy! Ja bym może ubił
Inghilterra, traditore.
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
tak trochę, takie... Pogadali, pogadali, weszli do budynku. To co, śmigamy do góry.
Dobra, poszli.
Dawaj.
W mordę. Widziałeś go? Koleś był uzbrojony po zęby.
Widzę, a my nie mamy nawet, nawet pistoletu zwykłego.
Mogliśmy wziąć broń.
Sam nie będzie nam potrzebna, to będzie czysta akcja.
Nie wiadomo, coś się może spierdolić. Dosłownie. Coś się może kurwa spier...
Tyle lat w celi.
Dokładnie.
Najbardziej tęskni się za małymi przyjemnościami.
I co teraz?
Patrz, jest nasze okno.
Prowadź. Tamto. Kapkę daleko.
Dobra, już niedaleko.
Którędy chcesz iść? Tam widzę jakieś belki, tam dołem będziemy na pewno śmigać. Tutaj, tutaj, no nie wiem, idę za Samem. On coś wykombinuje, on ma wgrany program podróży, więc idziemy za nim. Co innego tu wykombinuje. Sam. Ale widzę, że ma trochę kiepski ten program podróży. A po co to? Po cóż to? Po co ja się tego...
Powinna wytrzymać.
Ha, taki bajer, że się chyba za okno wypuszczam. Fajne! Ale nie w ten sposób. <laughs> Nie, nie w ten sposób. Ja myślałem, że przeskoczę, że jakkolwiek to zadziała. Ale przytrzymaj, użyj, żeby zjechać. A! No to zjeżdżamy. Trzeba zjechać i dopiero skoczyć. Co, że on nie zamortyzował tego skoku? Hop. Przeżyjemy, przeżyjemy, przeżyjemy. Ledwo, ledwo co. Myśmy się ześlizgnęli. Um, <clears throat> słuchajcie, moi drodzy. Tędy przejście to jeszcze nie. Wiecie, idę przodem, no nieważne, dobra, sam wie mniej więcej gdzie iść, ale zanim on to ogarnie.
Co ty nie powiesz?
Co my teraz mamy zrobić? A gdyby tak, wspiąć się tutaj, wspiąć się potem tutaj, teraz do góry i tam widzę takie coś cudownego. Sam idziesz za mną, czy nie wiem, co ty kombinujesz? Nieważne, ale coś takiego jak to.
I doskoczyłem, i fantastycznie. I teraz może go wciągniemy, czy on poszedł za mną? A, poszedł za mną, dobra, czyli tak jakby on nie jest przewodnikiem, że ja idę za nim, tylko ja tu jestem graczem i ja mówię, którędy śmigamy. Dobra, no to możemy tędy, żaden problemik. Tylko góry się trzymaj, dokładnie górnej strony tego wynalazku. Przepraszam, tu. Teraz. Taka opcja.
A, wygląda obiecująco.
Zapewne.
Raczej niebezpiecznie.
A cicho, czysta akcja podobno. Mam nadzieję, że to nie puści, no. A czekaj, co on teraz kombinuje? Co, ja mam tak skoczyć?
Cholera!
Taki bajer. Się trzymaj bardziej środka.
Ta, ale co to za rzecz?
Co jak on skoczy i się podzieje, tak podzieją się takie rzeczy, że to się złamie? Złapałem się barierki. Fantastyczne barierki. Złapałem się skały. Cud, że mi się to nie wyślizgnęło z łapek. Dobra, a teraz cudowny skok nie tam, ale ma nasze okno z góry chyba. Znaczy, chwila, moment, zaś trzeba, przy, zaś trzeba przykombinować trochę. Co teraz, chłopie?
Lepiej nie spudłuj, braciszku.
Taki ba...
Spokojnie.
Właśnie się zastanawiam, w co ty rzucasz?
Zawsze trafiam do celu.
Wow, chwila, to spadnę. Muszę na niego zaczekać. Ej, do, dobra, słuchajcie, tutaj przed momentem tej wspinaczki do góry, bo tam będziemy wchodzić, będzie pewnie jakaś cutscenka, sobie przerwiemy. Zapraszam was bardzo serdecznie jutro na kolejny odcinek. W opisie macie dosłownie wszystko. Możecie wziąć udział w konkursie, zaprosić mnie do znajomych na fejsie, polubić fanpage, dołączyć do naszej grupy. Bardzo serdecznie was zapraszam. Armia Matiego jest też w opisie. Kupić jakąś koszulkę, czy też kubek, co chcecie, obejrzeć film z outro. I przede wszystkim jutro kolejny materiał, a dzisiaj jest, no weekend jest teraz, więc będzie więcej odcinków na kanale, będą po dwa czy nawet trzy, więc zapraszam was na inne serie. I to tyle. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, hej!